Automaty vendingowe. Spotykamy je w wielu miejscach użyteczności publicznej. Wydają jedzenie, napoje, a nawet balony. Dziś zobaczymy, jak są produkowane. W tym celu odwiedziliśmy polskiego producenta Concept Automatic z Raciborza.
Firma Concept Automatic zajmuje się produkcją innowacyjnych maszyn vendingowych. Nasza oferta dzieli się na produkty typu standard, takie jak automat do napełniania balonów helem, jak również automaty typu custom, czyli takie skrojone ściśle pod wymagania danego klienta.
Zobaczmy, jak przebiega produkcja. Zaczynamy od fazy projektowej, podczas której wstępny pomysł przekładany jest na konkretne rozwiązania. Najpierw powstaje dokumentacja techniczna urządzenia i można przystąpić do prac nad prototypem. Elektronicy przygotowują płytkę sterującą. Równolegle opracowywane jest oprogramowanie automatu. W zakładzie produkcyjnym na wycinarce laserowej powstają elementy obudowy, front, mocowania. Część wyciętych blach wymaga gięcia. Bardziej skomplikowane operacje wykonywane są za pomocą automatu. Robot sam manewruje detalem. Wykonuje 8 gięć w ciągu minuty. Kolejny etap to spawanie. Miejsca, w których zostały wykonane spawy, są szlifowane. Z obudową automatu zgrzewane są kołki, na których zamocowane zostanie jego wyposażenie. Tak przygotowane elementy trafiają do lakierni, gdzie są malowane proszkowo. Teraz można przystąpić do montażu. Widzimy, jak powstaje szkielet automatu Barmix, samoobsługowej maszyny do robienia i serwowania drinków. Montowane są fronty wykonane z poliwęglanu w kolorze opal, które ostatecznie zostaną podświetlone. Montażysta pobiera koszyk z komponentami elektronicznymi. Instaluje wspornik, do którego przymocowane zostały sekcja zasilania oraz układy mikroprocesorowe. Sterownik PLC to mózg maszyny. Pośredniczy między urządzeniem a systemem operacyjnym. Dalej Barmix wyposażany jest w elementy hydrauliki, m.in. elektrozawory, pompki, dysze nalewające. W automatach do balonów z helem istotnym elementem jest magazyn na balony. Następnie wgrywane jest oprogramowanie urządzenia i można sprawdzić, czy program działa poprawnie. Tutaj widzimy automat Lunchtime.
Lunchtime jest to automat dedykowany dla zarówno wielkich korporacji, jak i mniejszych firm. Jest to urządzenie wydające posiłki pracownicze, które może znajdować się w takich miejscach jak na przykład stołówki zakładowe czy magazyny.
Najpierw na kartę ładowane są kredyty, które użytkownicy będą kupować za gotówkę.
Dalej, po przyłożeniu karty do czytnika można wybrać danie, które w ciągu 3 sekund powinno być dostępne do odbioru. Ponadto maszyna wyposażona jest w licznik, który informuje osoby w kolejce o ilości dań dostępnych w automacie. Wszystkie maszyny posiadają bowiem system do monitorowania stanów magazynowych. W procesie prototypowania wielokrotnie trzeba modyfikować oprogramowanie, tak aby dopracować wszelkie szczegóły pracy urządzenia. Gdy maszyna jest gotowa, można wykonać testy końcowe. Tu widzimy, jak sprawdzany jest automat do balonów z helem. A tutaj barmix. Kolejno według listy sprawdzane jest działanie czujnika cieczy, pompki w poszczególnych zbiornikach, tak aby zgadzały się proporcje składników drinka. Kontrolowane jest podświetlenie automatu. Podczas napełniania szklanki automat świeci się na niebiesko. Po napełnieniu trzykrotnie zapali się kolor czerwony i będzie można odebrać gotowy drink. W Concept Automatic cały czas opracowywane są prototypy nowych urządzeń, jak automat do myjni samoobsługowych, który będzie wyposażony w środki czystości i przybory do czyszczenia wnętrz samochodów, kokpitów, felg. W ciągu roku zakład produkcyjny firmy opuszcza ponad 300 automatów vendingowych.